Wysoka Rado, otwieram trzydziestą pierwszą sesję piątej kadencji Rady Powiatu w Myśliborzu, zwołaną na wniosek Zarządu Powiatu w trybie artykułu piętnaście ustęp siedem ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym. Witam serdecznie panie radne, panów radnych oraz mieszkańców powiatu myśliborskiego. Witam prezesów spółek szpitali biorących udział w dzisiejszych obradach. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy siedemnastu radnych, co stanowi kworum do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał Rady. Teraz przedstawię Państwu porządek obrad dzisiejszej sesji. Z uwagi też na tak licznych przybył, przyby, licznie przybyłych mieszkańców. Porządek obrad dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Punkt drugi. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu myśliborskiego na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu myśliborskiego na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu myśliborskiego na dwa tysiące siedemnasty rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu powiatu myśliborskiego na dwa tysiące siedemnasty rok. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmieniającej budżetu powiatu myśliborskiego na dwa tysiące siedemnasty rok. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na przeniesienie, w nawiasie zwrot, własności nieruchomości dla gminy Barlinek. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie upoważnienia Zarządu Powiatu w Myśliborzu. Punkt dziewiąty. Sprawozdanie starosty myśliborskiego z działalności Komisji Bezpieczeństwa i Porządku za dwa tysiące szesnasty rok. Punkt dziesiąty. Zamknięcie obrad. Przechodzimy do
My jako mieszkańcy jeszcze mamy jedno pytanie takie na początek. Chcielibyśmy spytać y, trzech radnych, pana Mrzygłuda, pana Wojtkiewicza i pana Siarkiewicza.
Ja bardzo przepraszam, ale,
Siarkie, ale dokończę tylko, bo nie miałem...
ale sesja ma swój porządek.
Ale na początku, na początku chcielibyśmy właśnie, żeby był porządek, bo ci radni, ci radni byli widziani na, na sesji, a nie byli.
Ale proszę pana, informuję, że... Ale proszę się zgłosić w odpowiednim czasie.
Ale teraz chcemy i czekamy, bo myśleliśmy, że na samym początku ci panowie pójdą do mównicy i nas przeproszą, że żeśmy tu czekali, tkwili, a oni się kręcili po placu i znikli. I oczekujemy od nich, od każdego po kolei, żeby poszli na mównicę i jakieś słowo nam powiedzieli. Panowie...
Ciężko jest przerwać, bo na ostatniej sesji obrażano przewodniczącą Rady, która próbowała wytłumaczyć między innymi panu, że istnieje prawo. To jest sesja, proszę pana, Rady Powiatu. Pan ma prawo się zgłosić. Proszę poprosić, yy, zgłosić do przewodniczącej Rady w sesji i ja powiem, w którym punkcie panu udzielę głosu. Tak mówi również statut i prawo miejscowe.
Ale ja...
Szanujmy prawo, proszę pana.
Ale pani jako przewodnicząca ma prawo nas dopuścić. Ma prawo, może to zrobić.
Ja bardzo proszę, to dobrze, w takim razie ogłoszę przerwę i proszę się zgłosić do przewodniczącej Rady. Ogłaszam pięć minut przerwy. Jest przerwa. Ogłosiłam przerwę. Poinformowałam pana, w jaki sposób. Proszę o zachowanie kultury i proszę o uszanowanie tego, że to jest sesja Rady Powiatu i ma swój porządek. I panu radnemu Mariuszowi Norsesowiczowi chciałam powiedzieć na samym początku. Proszę nie pouczać przewodniczącej Rady i nie łamać prawo, bo pan jest, przede wszystkim pan powinien być przykładem. Pan pełni funkcję wicestarosty, a pan łamie prawo na każdym kroku. I jest przerwa, ogłaszam.